Najdrożsi, przyjechałem do pani Ali. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlatego, że pani Ala robi mi na drutach skarpetki na wyprawę.
Tak, tak. Bo pa Pawełek marznie w tych skarpetkach ze sklepu. To będzie miał wełniane, ciepłe i te skarpetki wełniane trzymają ciepło. Izolują.
Pani Alu, na tej Suwalszczyźnie mówią, że to biegun zimna. Ja muszę mieć ciepłe skarpetki.
Oczywiście, tak. To na pewno. Bo w takich warunkach zimowych jak tutaj u nas, to <laughs> dawno były takie warunki zimowe, jak kiedyś. Tyle już i śniegu, i mrozu mamy.
To prawda. Kiedyś tak było, tu tunele ze śniegu, nie? Tak, tak dużo śniegu bywało.
Tak, w latach sześćdziesiątych ja pamiętam, jak pracowałam, jak autobusy nie mogły przejechać, jak ludzie ruszali z łopatami ze wsi, żeby zrobić przejezdną drogę, żeby mogli przyjechać autobusy. Tak, pamiętam. Do domu też tunele <laughs> były, żeby dokopać się. No, tak, zaspy. Lata sześćdziesiąte.
A proszę państwa, najlepsze jest to, że ja mówię, pani Alu, ja dla pani zapłacę za te skarpetki, a pani mówi, Paweł, te pieniądze to dla tego Tadzia przeznaczysz, co dla niego jedziesz.
Tak, tak, tak.
Dla tego chłopczyka przekażesz.
Mhm, dla tego chłopczyka, tak. Będą pieniążki.
On z miejscowości Rutka Tartak, ten chłopczyk.
Mhm. I proszę jego pozdrowić, jeżeli spotkasz jego, żeby, yy, no, żeby ludzie dobrze pomogli jemu, jak najbardziej, i lekarze, żeby jemu pomogli, bo yy, inaczej nie wyzdrowieje.
Wodogłowie ma od urodzenia i porażenie czterokończynowe.
Mhm.
Przed nim operacja kolejna już na biodro.
Mhm.
No ale może kiedyś jakoś sta- stanie na, na, na swoich własnych siłach, na swoich nóżkach.
Wyjdzie na, na dobre. Na swoich nóżkach i będzie tak. No.
Pani Alu, to dziękuję bardzo za skarpetki.
Nie ma za co. Ja y, to bardzo lubię robić i chętnie zrobię jeszcze drugie.
O właśnie, pięknie pani powiedziała, bo kochani, jakbyście chcieli skarpetki, jakąś opaskę, to ja zostawię grzecznościowy kontakt i dzwońcie, wnuk pani Ali wam pomoże wybrać rozmiar. Prześlę zdjęcia wszystkie. Pani Alu, dla pani też pomożemy, pani te skarpetki ludzie pokupują.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, z całego serca dziękuję za to, za pomoc. No, bo robię po to, żeby inni mogli y, skorzystać i też y, pomóc tym właśnie dzieciom, które potrzebują pomocy.